Cześć wszystkim, z tej strony Besi, witam was w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dzisiaj bierzemy się za Q&A. Oczywiście wszystkie pytania, które biorę, są z grupy Mysiałkowicze, także jeżeli jeszcze nie jesteście, to zapraszam was bardzo serdecznie. Możecie tutaj w tej chwili kliknąć w adnotację i dołączyć do grupy, nim przejdziemy do pytań. Także ja wam daję dosłownie 5 sekund na to, byście teraz kliknęli, szybko dołączyli do grupy i za chwilę lecimy z waszymi pytaniami. Także bez zbędnego przeciągania przejdźmy do pierwszego pytania. Igor Nowak zapytał, ile nagrywasz na YouTube? Generalnie kanał istnieje od 2013 roku, niemniej jednak musiałam zaprzestać mojej <laughs> działalności na YouTubie i od 3 miesięcy dopiero jestem z wami. Skąd pomysł na nagrywanie, live'owanie? Generalnie ja do YouTube'a miałam zamiłowanie już od najmłodszych lat. To naprawdę chyba to kiedy były jeszcze początki tego YouTube'a, już wtedy miałam ochotę nagrywać coś dla was i coś tworzyć, czyli około, chyba to był nawet 2008 rok, także powiem wam ciekawostkę, to był mój pierwszy kanał, który założyłam na YouTubie. Generalnie nazwy niestety nie pamiętam, bo sama z chęcią bym zobaczyła tą masakrę, co kiedyś tworzyłam. Także w 2008 roku powstał mój pierwszy kanał, jeszcze przed Besi i nie wiem, czy zgadniecie. Także teraz daję wam dosłownie chwilę, abyście teraz poszli tutaj na dół w komentarzu i napisali, jaką myślicie, że nagrywałam kiedyś grę na tym kanale. I podpowiem wam tyle, że nie udzielałam wtedy głosu, bo w 2008 roku to ja miałam ile? 10, 11 lat, coś takiego. Także teraz dosłownie macie 5 sekund na to, abyście napisali w komentarzu, jaką myślicie, że nagrywałam wtedy grę. Dobra, uważam, że już napisaliście, także uwaga, to były Simsy. Tak. Jeszcze jedno pytanie, które mamy od Piotrka Julka. Jaki masz cel na YouTube? Jak mam być szczera, to chyba nie mam żadnego celu. Tak naprawdę YouTube zawsze był czymś, do czego mnie tak ciągnęło, coś zawsze chciałam spróbować, zobaczyć, jak to jest i zawsze traktowałam to jako zabawę, dlatego myślę, że nie ma tutaj żadnego specjalnego celu. Tak naprawdę można powiedzieć, że moim celem to jest zwykła dobra zabawa i chęć przekazywania wam czegoś, co będzie dobre. Na pewno, nie na pewno jakiegoś, wiecie, jakiegoś negatywnego przekazu z mojego kanału nie chciałabym przekazywać, więc po prostu dobrze się bawić, to jest mój cel. Damian Królikowski zapytał, kim chciałaś być, jak byłaś mała? Generalnie były to dwie rzeczy. Pierwszą rzeczą to chciałam być, o dziwo, nauczycielką matematyki. I dlaczego o dziwo? Dlatego, że ja z matematyki jestem naprawdę bardzo, ale to bardzo słaba. Drugą rzeczą to był modeling, ewentualnie łamany na reklamę. Kiedyś bardzo mnie to ciekawiło, chodziłam na castingi, nawet byłam w jednej agencji zapisana. Niemniej jednak moi rodzice później nie mieli czasu, aby ze mną jeździć, no bo jednak wiadomo, wracali z pracy, byli zmęczeni, przez co no jakby te marzenia moje się rozpłynęły, no bo wiadomo, no bez chodzenia takich rzeczy nie było w stanie osiągnąć. Adrian Deka spytał, co innego robisz, jak nie nagrywasz, streamujesz? Po samych live'ach to właściwie i tak dalej zajmuję się YouTube'em, czyli odpisuję na PW, podpisuję wasze profile, sprawdzam wszystkie inne rzeczy, które są z tym związane. Troszeczkę tego jest, mi zajmuje naprawdę sporo godzin, a oprócz tego, co wychodzi jakby poza YouTube, to zajmuję się forum. Jak wiecie albo nie, jestem administratorem w jednej sieci, co jest Classic, Więc zajmuję się tym forum i przeglądam YouTube'a. W sensie generalnie słucham muzyki lub ewentualnie szukam jakichś filmików, które sobie oglądam i tak naprawdę to są moje jedyne rzeczy, które tak robię. No i ewentualnie czasem wyjdę z domu, ale raczej to się nie zdarza. Piotrek Lesiński spytał, uważasz się za no life'a, skąd sukces na YouTube i za co się cenię? Czy uważam się za no life'a? 3000 godzin na LoLu? 2000 godzin w CS-a? Nie. Pff, <laughs> ja? Nerd? No life jakiś? Nie. Kompletnie. Piotr Tomski spytał, jak się czujesz, gdy streamujesz radość? Tak naprawdę ciężko mi jest powiedzieć. Tak naprawdę to, co ja robię, tak jak już powiedziałam wcześniej, to jest dla mnie zwykłe tylko i wyłącznie hobby. Nie jest to dla mnie żadna praca lub żaden przymus. Robię to po prostu, bo mam ochotę, bo chciałam w końcu coś tworzyć, coś pokazywać swojego i co o dziwo wychodzi i wam się podoba. Na pewno w momencie, kiedy przybywa do was coraz więcej, kiedy widzę, że to, co ja robię, sprawia też innym radość, to wtedy to jest na pewno coś, co mi również sprawia, że pojawia się uśmiech na mojej twarzy. Tomek Błażejewski zapytał, kiedy zaczniesz snapować do swoich fanów. Ja mało kiedy używam snapa, także to nie jest coś, co jakby tutaj zaniedbuję. Ja zawsze jakoś, na samym początku, kiedy ta aplikacja była nowa, było to dla mnie czymś, co cały czas wszystko prawie było snapowane. Aktualnie troszeczkę z tym przystopowałam. Bardziej kiedy w momencie, kiedy gdzieś będę poza domem lub naprawdę nie mam co robić, to wtedy robię snapy, także jeżeli ktoś z Was jeszcze mnie nie ma na snapie, a chciałby, to proszę bardzo, tutaj możecie sobie wbić i mnie followować, także może, że kiedyś zrobimy jakieś snapy od widzów, zobaczymy, kto wie. Możecie dać mi znać na dole w komentarzach, czy jesteście czymś takim zainteresowani. Pytanie od Piotrka Mądrowskiego, czy zrobisz kiedyś unboxing paczek od widzów? Powiedzcie mi, czy również czymś takim jesteście zainteresowani. Może w przyszłości, kiedy nasz kanał się troszeczkę urośnie i będzie nas więcej, na czymś takim pomyślimy. Z pewnością chciałam coś takiego dla Was nagrywać. Uważam, że to jest strasznie ciekawe, bo tak, bo niektórzy coś wysyłają, a ja na przykład kiedyś dostałam od jednej, nie, od dwóch osób dostałam fanarta. Było to dla mnie naprawdę niezwykłe, miłe uczucie, także jeżeli będzie nas więcej i Wy oczywiście wykażecie taką ochotę, myślę, że możemy przemyśleć nad czymś takim. Damian Śmigiel zapytał, czy będzie kiedyś drunk stream? <laughs> Ale taki kozak. Damian, generalnie ja aktualnie nie mam takich warunków, jednak nie wykluczam tego, że w przyszłości może, ale to może się coś takiego pojawi. Na razie nic nie będę mówiła, jeżeli coś takiego będę miała w planach, to pewnie jeszcze was spytam, czy w ogóle jesteście czymś takim zainteresowani, ale z tego, co pytałam w poprzednich live'ach, to czy to owszem jesteście, także zobaczymy, wyczekujcie, może kiedyś, nie obiecuję, ale jest taka szansa. Maciek Dejry zapytał, jak myślisz, zaczniesz jakąś serię? Na razie nic takiego nie obiecuję, zobaczymy jak to będzie w przyszłości, kiedy będę miała nowy komputer, czy będę miała nowe i lepsze możliwości, aby tworzyć, dawać coś jeszcze innego w lepszej jakości. No i wtedy inne też gry, bo aktualnie jestem troszeczkę ograniczona odnośnie tego, że mogę tak naprawdę tylko CS, na przykład GTA czy Hizi. Niestety, ale mój komputer odmawia posłuszeństwa i tylko przy tych dwóch, znaczy przy tej jednej grze na chwilę obecną mogę zostać i dlatego tylko ona jest ściągnięta na naszym kanale. Jednak Na pewno jeżeli będę miała lepszy sprzęt, będę chciała urozmaicić ten kanał o inne gry, abyście też się nie nudzili. Maksiandy Elkos zapytał, czy nagrasz jakieś kiedyś filmy ze swoim chłopakiem. Generalnie to jakby nie ode mnie zależy, tylko od mojego chłopaka. Jeżeli mam każdy taką ochotę, z pewnością coś z nim bym nagrała. I to by było wszystko, co mam dla was na dzisiaj. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Nie zapomnijcie pisać na dole w komentarzach kolejne pytania, które się pojawią w drugiej części naszego Q&A. Ocenić ją łapką do góry, jeżeli wam się filmik spodobał i oczywiście kliknąć czerwony guziczek. Mam nadzieję, że wszystko wam się spodobało i będziemy się widzieć w kolejnych odcinkach. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia już wkrótce. Trzymajcie się, pa pa i cześć!